Cześć wszystkim, moi drodzy. Na pewno wielokrotnie spotkaliście się z sytuacją, kiedy przechadzaliście się miastem, że ktoś do was podszedł albo widzieliście osobę, która na pewno ma w jakimś stopniu bogatą przeszłość, ale niekoniecznie bogato w portfelu. I dzisiaj chciałbym zaprosić was na dwuetapowy film, to znaczy dzisiaj jesteśmy w środę o siedemnastej na pierwszej części tego całego materiału. W sobotę będzie ten kulminacyjny moment. Jaki jest temat? Taki jak widzieliście po samym tytule, czyli zamieniam się w osobę bezdomną. Czy da się w ogóle to zrobić? Będziemy poddawali się charakteryzacji z profesjonalistą, który mam nadzieję, że moją twarz przemieni do takiego stopnia, że raz, nikt mnie nie rozpozna, a dwa, będę wyglądał właśnie na taką osobę. Dlaczego? To zobaczycie w drugim filmie. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszą część, ale mam nadzieję, że w sobotę o jedenastej również Was nie zabraknie. No to co? Zacznijmy tę dwuetapową przygodę. Jedziemy. Od czego zaczynamy?
Wiesz co, nakładam Ci krem, żeby troszeczkę tę twarz e, ochronić, a przede wszystkim, żeby ona po prostu miała taki naturalny połysk. W sensie tak jakbyś się trochę spocił, nie? To takie normalne.
Mhm.
No dzisiaj sobie troszeczkę e, opalimy twarz, bo ona zawsze postarza. Potem sobie nałożymy lateks, który sam spowoduje takie naturalne zmarszczki. E, I co? No może jakieś pypcie, nie wiem.
Mhm. No, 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 to coraz bardziej mi się to podoba. A z włosami coś będziemy robić?
Tak, no lekko je przesiwimy, żeby nie były takie, o, takie młode, nie?
Jakie żywe. Chociaż tak będę miał... Zresztą nie wyprzedzajmy faktu. Moi drodzy, nie przedstawiłem wam od samego początku. Dzisiaj z nami jest Ada Zubel, która zadba o to, żebym wyglądał jak dziadziuś. Zobaczymy, jak wyjdzie. Wyjdzie dobrze?
Wyjdzie dobrze, ale jeszcze się uśmiechnij.
Podkrążone oczy, blizna, łezka pod okiem, żeby wyszedłem, wiesz, z karceru.
Mhm. Gdzie chcesz mieć bliznę?
<laughs> Ale blizna to na jakiej zasadzie? Taka mocno czerwona, czy już...
Nie, możemy zrobić starą, w sensie taką już po prostu bladziutką, wygojoną, a możemy zrobić po prostu jakąś taką świeżą bliznę, nie wiem, z jakimś rozcięciem, jak już.
Jakich kosmetyków w zasadzie dzisiaj używamy?
Dzisiaj e, głównie lecimy sobie na razie na bronzerach tłustych. Pracujemy sobie na tłustych kosmetykach. E, głównie marka tutaj pracuje na Inglocie z tego względu, że to jest fajny bronzer, żeby cię przyciemnić i, i sprawić, że jesteś trochę starszy.
Mhm. No właśnie postarzanie to ciemne kolory.
I a również tak, i również mieszam sobie um, Taką specjalną jakby paletkę do zasinień, a do robienia gdzieś właśnie takich cieni mocniejszych z kryolanu.
Mhm.
To jest typowo charakteryzatorska firma, która bardzo długo zachowuje się na twarzy, więc będzie to u Ciebie trwałe.
A siwy, si, siwy, brąz, ciemne, bo to jak na samym początku powiedziałeś, że będziemy cię musieli zdecydowanie przyciemnić.
Tak, e, głównie szarości, brązy właśnie. Ja sobie lubię przełamywać dwoma tonacjami, tak zwane, nie wiem, ombre, e, żeby właśnie nie budować jednym kolorem sztywno szarym, tylko właśnie żeby sobie zrobić cień i potem budować takim e, brudnym, chłodniejszym odcieniem.
No.
Żółwią szyję zrób.
Jaką?
Żółwią?
Żółwią, lwia bruzda, <laughs> akurat jakieś zwierzęce rytmy. Tak?
No, coś w tym stylu.
To ja miałem się nie śmiać. I czemu takie rzeczy trzeba wykonywać?
Bo wtedy widzę, gdzie masz naturalne zmarszczki i ci ich nie rysuję, tylko ci uwypuklam twoje własne.
A.
Naturalne.
I tak, tu jest lwia. I jak inne części się nazywają?
Lwia, bruzdy nosowe, zatoki. To są najbardziej takie ważne zmarszczki, które jak się podkreśli, to...
Kurze łapki.
No też. E... <laughs>
<laughs> A ja chyba najbardziej mam, nie? A rzeczywiście, o właśnie, a to jeszcze siebie zapytam, skoro pracujesz mm, twarzą z ludźmi, czy osoby, które palą papierosy, rzeczywiście mają tutaj mocno to jest zauważalne?
Mhm. O tak. O no. Jest.
A kurna.
Znaczy, no to, ale to trzeba długo, nie? Jakby na to pracować.
Tak z dwa tygodnie.
<laughs>
Ale wyglądam, jak już bym był kapkę przestarzały?
Nie wiem o co ci.
Zmęczony. Tak? Jak po nocy. Mniej więcej. Jest tak jest. Panie premierze, co robi? Nie stać mnie, żeby być młodym, bo bądź starym. Prezydent radzi. A efekty tego, co tutaj robimy na Instagramie, moi drodzy, wejdźcie, nie pożałujecie. Kulisy powstawania też będą. Boże, oka nie mogę otworzyć.
Nie. Czekaj. A. Dobra. No lateks jest taki po prostu.
Czy można powiedzieć, że tak będę wyglądał na starość?
E, być może tak, no. Y, no, ale możesz być bardziej zadbany, nie? Na przykład.
Czy no, <laughs> chciałbym. Ale mniej więcej te zmarszczki mogą mi wyjść z wiekiem, tak?
Tak, tak, właśnie tutaj te zmarszczki mogą ci wyjść na twarzy. No ale nie, niekoniecznie będziesz może tak, wiesz, gdzieś tam przybrudzony, tak przebarwiony, nie?
Mhm.
Może jednak ładniej się zestarzejesz.
Czyż Ada, wiesz, dlaczego my to robimy, nie?
<laughs> Domyślam się.
No właśnie, a wy, moi drodzy, jeżeli jeszcze nie wiecie, to w sobotę będzie opublikowany film o tym, jak taka osoba może uzyskać pomoc od innych osób. Eufemistycznie? Enigmatycznie? Ale to zobaczycie na najbliższym filmie, bo po coś to jest robione. Ale myślę, że efekt, chociaż jeszcze siebie nie widziałem, jest zacny. Bo czuję, że tego wszystkiego dużo jest na, na twarzy.
Mhm.
A myślisz, że ludzie są wrażliwi na jakąś taką traumę człowieka?
Wiesz co, nie wiem, zależy. Yy, zależy. Mam wrażenie, że u nas trochę tak wolimy ominąć niż być, e, nie wiem, świadkiem, nie? Że wolimy gdzieś tam uciec, raczej niekoniecznie pomóc. Tak obserwuję sobie.
Mhm.
Jakieś zęby trzeba było mu tam.
Czarne.
Czarne.
Nie no, mam koloryzator do zębów, ale powiedział, że nie chce.
O.
Znaczy on jest specyficzny, no on jest w smaku niedobry. W sensie, no, jakby drętwieją ci zęby na początku.
Tak jest dobrze, ja też się nie będę uśmiechał, bo to moja sytuacja nie, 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 nie jest do tego.
Nie? Okej. Ale potem jak wiesz, jak już zastyga, to już nic nie czujesz.
Jakby sobie nie wyobrażam ciebie, że się nie będziesz śmiał.
Chcesz bardziej?
Nie, nie, tak jest dobrze.
Przy, przyoliwiono?
Nie, dobrze, dobrze, bo to...
Zobaczę twoją szyję. Dobra.
Już w zasadzie zbliżamy się do końca, tak?
Tak, dokładnie tak.
Czyli ostatnie szlify idą.
Mhm.
Zobaczcie, jak wyglądam. Jest? Dobrze. Także tak to wygląda. Wy mnie widzicie, ja siebie jeszcze nie zobaczyłem. Tak, jeżeli się zastanawialiście, w tych okularach dzisiaj nie będę. Soczewek nie mam, nie mogę nosić. Także będziemy na ślepo. Może to i lepiej, nie będę wiedział, do kogo podchodzę. To co? Zaproszę was do lustra, byśmy mogli wspólnie zobaczyć, jak wyglądam. Ja przede wszystkim. Dobra, to chodź. O kurde.
Ja pierdyle. Oczy. Moi drodzy, ja tu dam lustro, także od razu do was mogę mówić. Oczy jakie podkrążone, włosy ewidentnie też przetłuszczone. W ogóle cała twarz jest taka, no taka...
Ale jak jesteś żywy, odmładza cię. Jak jesteś posępny...
Czyli będę taki. I tak będę przez całość kolejnego filmu.
O, teraz.
Także widzicie zajawkę potężną, bo w postaci całego filmu, ale następny, czyli sobotni, będzie mistrzowski. Wiem, też się go nie mogę doczekać, zatem moi drodzy, w sobotę dzisiaj widzieliście kulisy pracy charakteryzatora i jak to wygląda od dwudziestosiedmiolatka do, dajcie znać, na ile lat wyglądam i widzimy się w kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Dzień dobry, panowie, przepraszam, czy mogli mnie państwo wesprzeć, że jestem osobą bezdomną jakimś...
Ale my sami nie mamy.
Dobra, moi drodzy, ujęcie drugie, tym razem ta miejscowa. Zobaczymy, jak tu będzie.